Witam moich widzów, oglądam teraz pszenżyto. Oglądam teraz pszenżyto, różne te pszenżyto jest, jedno jest słabsze, drugie gorsze. Na, ta, na, na tegoroczną suszę to nie jest takie tragiczne te pszenżytko. Ale jeszcze na razie około dwóch tygodni musi postać. No, patrzcie. Niektóre dobre, niektóre słabsze. Na piątej, na szóstej klasie te pszenżyto jest. O. Tam gdzie trochę lepsza ziemia, to lepsze. A to, to takie słabsze. O. To lepsze. To słabsze. To trochę lepsze. Je teraz oglądam. Tu mamy, mamy hektar tego przecież na tym kawałku. Jeszcze mamy tam dalej drugi hektarek. Tylko mnie jeden trochę denerwuje, że na brzegu trochę jest tak jakby puste te ziarka, nie wiem dlaczego. Takie puste kłosy są, nie wiem dlaczego. Co to może oznacza? Pozdrawiam was serdecznie, moi widzowie, trzymajcie się. Cześć.